Sylwester, jakieś dwa słowa co do wyroku?
Nie, nie, nie.
Naprawdę? Nie chcesz skomentować?
No chyba powiedziałem wyraźnie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekier, ze mną Marcin Dubiel, witaj. Znajdujemy się pod sądem rejonowym w Mławie, gdzie odbyła się twoja rozprawa z Sylwestrem Wardęgą. Już ostatnia, bo wyrok zapadł. I jaki ten wyrok?
Powiem tyle, co w komunikacie na Instagramie. Sylwester Wardęga, sąd skazał Sylwestra Wardęgę za pomówienie, którego się dopuścił względem mojej osoby. Po tak naprawdę półtorarocznej walce o sprawiedliwość, o prawdę, sprawiedliwości stało się zadość i jestem w tej chwili bardzo szczęśliwy. Sąd tak naprawdę tym wyrokiem i swoimi słowami zaznaczył, że udowodnił, że nie miałem wiedzy na temat żadnych zachowań Stuarta Bartona. I to, co również pisałem właśnie w internecie, na Instagramie, ten wyrok pokazuje, jak ważne jest to, aby odpowiedzialnie wykorzystywać wolność słowa, aby to robić z rozsądkiem, szczególnie gdy ma się tak duże grono odbiorców. Tak.
Bo to jeszcze jedno pytanie, które muszę zadać, Marcin, bo to przewija się cały czas.
Dziękuję bardzo.
Jak myślisz, co teraz z tobą w internecie?
Dziękuję bardzo. Porozmawiamy przy innej okazji. Dziękuję.
Okay. Dobra, chciałem też zapytać Sylwestra Wardęgi o komentarz. Sylwester Wardęga powiedział, że komentarza w tej sprawie nie udziela. Chciałem, żebyście mieli obraz pełen dwóch stron, czyli Sylwester Wardęga i Marcin Dubiel. Niestety Sylwester Wardęga nie chciał się wypowiedzieć, pewnie gdzieś tam wypowie się na swoich mediach. No ale żeby nikt nie zarzucił mi, że jestem jednostronny, że tylko chciałem porozmawiać na przykład z Marcinem albo tylko z Sylwestrem, no to dołączam też nagranie krótkiej rozmowy między mną a Sylwestrem, gdzie Sylwester odmawia mi komentarza na ten temat tego, co działo się na sali rozpraw. To z takiego dziennikarskiego obowiązku chciałem oczywiście i z takiej rzetelności, którą oczywiście mam, porozmawiać z jedną i z drugą stroną. Z jedną się nie udało, z drugą no to macie taki suchy komunikat. Nie dowiemy się dzisiaj od Marcina tego, jak on uważa, czy jego kariera w internecie będzie komentowana, bo takie pytanie przewijało się najczęściej u Was, więc o to chciałem go oczywiście zapytać, bo to pewnie Was najbardziej interesowało. No i to tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia.